Siema. No siema widzowie, znowu. Nowy odcinek. Dawno mnie nie było na kanale. Mam takie pytanie. Jeśli byście chcieli przed nowym rokiem jakiś odcinek, piszcie w komentarzach. Komentarze są wasze. Zostawcie suba, bo lecimy po pięćdziesiąt subów do końca roku. Nie wierzę. Po prostu nie wierzę, że to zrobimy. Ale jeśli byśmy się sprężyli, na ten film, ten film mógłby zarobić przynajmniej parę subskrypcji. Więc przynajmniej czterdzieści subskrypcji oby na tym kanale się pojawiło w ciągu do, no, no, po prostu do nowego roku. Więc zostaw suba. To ten, kto zostawił, dziękuję. Ale ten, kto nie zostawił, proszę to zmienić. Ten subik musi być szary. Czerwonych, no jakby udajemy, że y, to jest szary. Więc taki, taki subik musi się zmienić w taki. Taki szary. To jest czerwony. Klikasz i się staje szary. Więc taka magia może też być w waszych rękach. Dobra, teraz trochę głośniej. Głos unosi się do góry. Sorry, że nie było odcinków. Uff. Słuchawki mi spadły z łba. Słuchawki mi z łba spadły, no. Nie mogę. Mamy Ohio mode. No, Ohio mode takie się dziwne rzeczy dzieją. Zaraz mi jeszcze raz spadnie z łba, czekaj. Jezus Maria. To trochę ciszej, choć nie powinienem być już dla widzów. Cicho. Hmm, widzowie, widzowie, widzowie. Widzowie. Widzowie.
No zeszło to perkotanie pewnie wam tylko przeszkadza. Ja, ja, ja tylko nagrywam, to ja tego nie słyszę dobrze. Ale cisza. Tymczasem wy. <laughs> Nie mogę. <laughs> Takie cisza. Tak, takie tutaj mam cicho, dobrze, takie. <laughs> I wy tylko, wy słyszycie tylko pyrkotanie. A ja mam tu cicho. Czemu ty się do mnie odzywasz na A? Kto, jak śmiałeś powiedzieć na A? Ty na Ażu. Dobra, odcinek do kitu. Nie pojawi się na YouTube'a. Zawsze mam takiego P. P H. Pilnuję tyłu. Potem odejdę na chwilę z tyłu i już, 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 już przechodzą i umieram. Nie? Mamy taką grę, w której mamy nowy update. Cieszycie się czy nie? Czy cieszycie się z nowego update'u, który jest zbugowany? No, oczywiście, że nie. No, no, no. Patrzcie, jakie mam tutaj jeszcze. Nad gemami muszę podpracować. Może popracować muszę nad gemami. Ciekawe, czy będzie Ultimate Crate. Albo przynajmniej, no, nie Godly, tylko Ultimate. No i tylko sobie gapię, się gapię do gówno. Dobra, mm, co byśmy tu teraz porobili? Mm-hmm. Oby się nagranie nie urwało, nie urwało, żeby się nagranie nam tu nie urwało.
Gra, w którą absolutnie nie umiem grać. Bo ja nic nie widzicie, nic nie widzieliście. Nic nie widzieliście, co nie? Widzieliście? Powiedz, że nie, powiedz, że nie widziałeś. No co nie, nie widziałeś. Nie. Nie widziałeś. Nie widziałeś. Nie widziałeś. Co byśmy tu zagrali? Może takie Pro Tube Race. Pro Tube Race Clicker. Dobra, lecimy z tą gierką. Pyk, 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 świetna gierka. I będziemy biec. Nie. Ty idioto. Kurde. Chyba nie będzie praw autorskich. Jak nagrywam tę grę. Nie będzie praw autorskich. Wojan, please, nie dawaj mi praw autorskich, bo ja nie chcę. <laughs> Pozdrówcie Wojana ode mnie. Byłem lepszy w tej grze, pamiętam. Na pewno byłem lepszy. To wbijamy suby. Patrzcie. Kiedy my osiągniemy taką liczbę subskrypcji? Jeśli będziemy mieli tyle subskryp- subskrypcji na kanale, piszcie pod najnowszym komentarzem, że spełniło się moje marzenie. Znaczy, nie marzenie, tylko że, że już pierwszych odcinków się ten liczba pojawiła. Subów. No. Kto zapamiętał taką liczbę? Niech napisze pod komentarzem. Ale nie tym najnowszym, pod najnowszym filmem. Choć na razie to jest najnowszy film. Ale nawet jeszcze nie wyszedł. I chyba o, w końcu. Ej. Niech zgadnę. Jak napiszę nazwę tego filmu ProTube Race Clicker, to mało osób go obejrzy. A jeśli nazwę ten film jakoś inaczej, prawie że każdy go obejrzy. Dobra. Nie dajmy nazwę temu filmu. Szalo, szalone giery. Czy coś takiego? Szalone giery. Najdalszy gościu jest tu. A najbliższy. Naj... Oni są tam, słabiacy, jestem tutaj na trzecim.
Ma jakiś, ma jakiś masażer by się przydał, który wibruje jak telefon po pięciu piwach albo jakoś tak. Jakbym, jakbym grał na telefonie, to bym klikał o wiele więcej razy. Kurde, słabo. Tu, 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 tu. Grawitacja to jest czterysta, ja może tutaj to bym od razu pośmigał. Śmigałbym już po sześć milionów. Lawkujemy. Bym chciał jutro coś nagrać. Więc ten, kto to ogląda, może widzieć, że jutro będzie od odcinek. Może jutro. Może dzisiaj. Może w nowym roku. Nie wiem. Piszcie, z czego chcecie odcinek. Nie patrzycie na moją społeczność. Piszę was sześć milionów razy do społeczności, a wy nic, oglądacie tylko odcinki i tyle. I już, już kanał jest zapomniany. Dobra. Trochę typowy mój widz. Spróbuję udawać mojego widza. Dobra. O, kubanowikgames. Mmm, ale fajne filmy. Hmm, wejdź, obejrzyj sobie te. Mmm, fajne. Dobra. Zasubskrybuję go i idę spać. Następnego dnia. Dobra, wyszedł nowy odcinek? Nie. Wyłączam telefon. Kolejnego dnia. Wyszedł nowy odcinek? Nie. Wyłączam telefon. I tak cały czas. Takie potem. Wyszedł odcinek? Wyszedł. Dobra, oglądam, oglądam. Po, po obejrzeniu odcinka. Dobra. Nic. Dobra. Idę spać. To potem jak ktoś ogląda jeszcze inne filmy, to sobie ogląda inne filmy. Ale na społeczność już nie chcecie patrzeć. Wiem o tym. Na społeczność nie patrzycie. No pięć sekund zostało, dawaj, dawaj, dawaj. Prawie wyprzedził. Teraz całą, całą rozgrywę przeprowadziłem.
Trzeba klikać kamerę. Poczekaj, poka, jak poka, jakie mam toolsy. Mm, dobra. A narzędzia? sześćset. Nie będę kupywał. W kolejnym świecie się tam dopieszczymy na maksa. Dobra, spróbujmy pobić nasz rekord. Jak mało klikamy. Jezu, jak mało. Dawaj, dawaj. Jeden, jeden. Czy pobiję rekord? Prawie, prawie żebym cię pobił. Co chcesz? Czego? Aha. Like. Świetna wymiana, mam pro. Dobra, umówimy się tak. Dobiegniemy do końca tego paska. Odcinek się automatycznie kończy. Nie wierzycie mi? To spatrzcie. Już trzymam guzik, żeby wyłączyć. Windows, Alt i zaraz kliknę R i się wyłączy. Ale czekaj. Dobra. Powiem wam tylko, widzowie. Proszę. Zasubujcie, zalajkujcie film. Żebym mógł dla was robić super filmy, jak na przykład live'y, shortsy. Dawajcie. Widzowie, poproszę was. Serio. I